Cześć, witam Was o kolejnym poranku i zapraszam na Prawo o poranku. Dzisiaj będzie o tym, jak liczyć, kiedy wypada termin ostatniego dnia do złożenia pisma do sądu. Jeżeli musisz złożyć odwołanie, ale nie tylko, jeżeli sąd wyznaczy Ci termin do złożenia jakiegoś pisma, to termin liczy się od dnia następnego, na przykład 7 czy 14 dni. Pamiętaj, że liczysz dni kalendarzowe, a nie dni robocze. Dodatkowo, jeżeli termin wypada na dzień wolny od pracy, na przykład tak jak było w 2018 roku, kiedy to 12 listopada był dniem wolnym od pracy, termin do złożenia takiego pisma, jeżeli wypada właśnie w ten dzień, który jest wolny od pracy, upływa dnia następnego. No wiadomo, nie jesteś w stanie ani w sądzie, który nie pracuje, ani na poczcie, która nie pracuje, złożyć pisma. Jednakże jeżeli dzień wolny od pracy wypada w środku terminu, który Ci biegnie do złożenia pisma, to niestety liczy się on jako normalny dzień i nie przedłuża terminu o dzień kolejny. Zapraszam Cię do komentowania na mój kanał na YouTubie i na inne media społecznościowe. Pozdrawiam Cię, dobrego dnia, cześć.
Cześć, dzięki za obejrzenie mojego vlogu. Jeżeli podobał Ci się ten film, to zasubskrybuj mój kanał, polub to wideo, włącz powiadomienia, żebyś nie opuścił kolejnych moich vlogów. Pozdrawiam, cześć.